Buongiorno, tu Trybuna Stada, nada audycję o narodzie wybranym. Pewnie dobrze wiecie, że Semici nie w ciemię są bici. Opowiem wam teraz o tym, jak skrzętnie w świecie przędą swoje nici wszędzie, na całej planecie. Cała planeta jest w zasadzie w łapach mm, chłopów bez napleta. Uff. I opowiem o właśnie dziejach nieznanych, obrzezanych. I zaprawdę powiadam wam, wielu osobom zwiędną uszy. Część oczy wybałuszy, yy, albo kto komu innemu znowu oko zbieleje, gdy pozna tajone losu koleje. A właśnie to jest, będę skrócona wersja, Ukryty sekret schowanej tajemnicy. Yy. Zatem, gdzieś w trzynastym wieku przed naszą erą Żydzi, yy, znaczy wtedy plemiona Izraela, z powodu tego, że faraona przerażało, prawdopodobnie Ramzesa, Ramzes miał stres, a przerażało faraona to, jak szybko rozmnażają się plemiona Izraela. Mnożyli się szybciej od królików. Było ich bez liku wszędzie, w całej delcie. Poddani skarżyli się na nich. No, zatem w wyniku tych <clears throat> lęków i obaw faraon synów Jakuba, Jakubowych w kajdany pozakuwał i zmienił w, w niewolników. E, I do roboty skierował. No ale Pan Bóg jest miłosierny i po, przy pomocy Mojżesza, czy przy użyciu Mojżesza raczej może, czy jakoś tak, e, wyprowadził naród wybrany z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Postanowił zawrzeć z Izraelitami układ. Podpisano go na górze Synaj, ale gdy dopinał Mojżesz warunki tej umowy, już wtedy, gdy do, otrzymał dziesięć przykazań Bożych, tablicę z dziesięcioma przykazaniami, Żydzi w tym czasie, czy Izraelici, przepraszam, pokazali swoje takie zdradzieckie skłonności i właśnie podczas jego nieobecności ulepili sobie z kosztowności złotego cielca i zaczęli oddawać mu pokłony, zaczęli go czcić. W tym przewodził im brat Mojżesza, Aaron.
Tak czy siak, udobruchali jakoś Pana Boga, rozbił Mojżesz tablicę, dostali nowe, ale za to czterdzieści lat błąkali się po pustyni. Tak czy siak, gdzieś powiedzmy w okolicach dwunastego wieku osiedlają się w końcu w Ziemi Świętej i zakładają tam swoje królestwo. No i tam Dawid, król Dawid, Salomon, wiadomo co dalej. Hmm. Po jakimś czasie te królestwa rozpadają się, znaczy może rozdzielają się, niż rozpadają, nie wiem, zresztą na dwa oddzielne. Północne Królestwo Izraela, południowe Królestwo Judy. I w siedemset dwudziestym drugim roku zostaje najechane to królestwo bodajże Izraela i podbite przez Asyryjczyków chyba. Tak czy siak, w wyniku tego, że tam się buntowali ci Żydzi pod czymś tam jarzmem, w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku Nabuchodonozor, Nabuchodonozor drugi uderza na Jerozolimę, podbija miasto, uprowadza część mieszkańców. <clears throat> Szacunki mówią, że od dziesięciu do czterdziestu tysięcy do Babilonu, a na ich miejsce sprowadza Babilończyków. Daje to początek tak zwanej niewoli babilońskiej i daje to początek także tożsamości Żydów. Właśnie od tego momentu możemy mówić o Żydach, czyli yy, Izraelitach, którzy funkcjonują jako diaspora, i o tradycji judaistycznej babilońskiej. Właśnie tam zaczyna się kształtować, nie w Ziemi Świętej, wśród tej, tych porwanych, mm, i wcześniej też tam jacyś już byli, ale byli porywani ci Żydzi, ale <laughs> nie wiem, może ktoś ich ściągał do siebie, yy, ale tam zaczyna funkcjonować. Trzeba dodać, że w tym, w tamtym czasie zarówno Stary Testament, Tora, jak i źródła pisane greckie, rzymskie oraz inne przedstawiają Babilon jako miasto rozpusty, przepychu, grzechu, zła, symbol zła, imperium. I na przykład Pan Bóg przepowiada w Piśmie Świętym, że powstanie tam imperium potężne właśnie Babilonu, et cetera, et cetera. W samym złym kontekście i praktycznie tylko w, w Stary Testament odnosi się w zasadzie, jeżeli sięga po jakieś takie miejsce grzechu, jak właśnie czy to Sodoma i Gomora wcześniej spalone, ale właśnie to prawie wyłącznie Babilon. Babilon, Babilon, Babilon. Jest zły, zły, zły.
Czasami są takie stwierdzenia niejasne, że to na przykład kielich jakiś Pana Boga, mm, który był właśnie obfitości, kielich obfitości, mniej więcej, Babilon, którego ludzkość źle korzystała. To właśnie tam prawdopodobnie powstała wieża Babel yy, i ogólnie Babilon, nieciekawe miasto. Właśnie grzechu, tam właśnie istniał na przykład kult jakiejś prostytucji świętej, czczono bożków, uprawiano magię, wróżbiarstwo, horoskopy, kabałę, te wszystkie tematy. Tam trafiała właśnie ta wspólnota Żydów. I na tym wygnaniu zaczyna jakby funkcjon- tworzyć jakby zasady, obyczaje, które mają sprawić, że przetrwa. Przetrwa tradycja żydowska, przetrwa prawdziwe, no naród wybrany, tak? Że przetrwa, no, bo oni mieli, czuli się wyż, wyż, już wtedy lepsi od innych. W pięćset trzydziestym ósmym roku przed naszą erą, pięćdziesiąt lat jakieś później, Cyrus Wielki podbija Babilon i wydaje edykt, który pozwala Żydom wrócić do Ziemi Świętej. Jednak na powrót decyduje się tylko część z nich, większość zostaje na miejscu i, za- i dalej tworzy diasporę, dalej tworzy tą tradycję judaistyczną z Babilonu. I powoli zaczyna, no w ogóle się rozrasta, to jest y, coraz większe, zaczyna mm, tak jakby odgałęziać się troszeczkę od, od tej głównej y, z Ziemi Świętej y, tradycji. Ci Żydzi, którzy zostali w Babilonie, żyją w zupełnie innych warunkach, w innym środowisku niż po pierwsze właśnie, że w tym otoczeniu tego grzechu, przepychu, rozpusty, kłamstw, magii, jakichś czarów, marów i szatanów, decydują się tam zostać i zaczynają wytwarzać jakby to, co będzie później fundamentem Talmudu, czyli jakieś takie zasady, prawa, rozkminki, które mają sprawić, że właśnie ta wspólnota Żydów, ta diaspora przetrwa, czyli zostali w tym Babilonie i wymyślać zaczynają jakieś specjalne zasady po to, żeby będąc na wygnaniu niby, na obczyźnie, żeby przetrwać. No więc nie, nie wrócili, <laughs> tylko zostali, żeby sobie robić nowe zasady, jak przetrwać na obczyźnie, wśród y, pogan, wśród gojów.
Ich wpływy rosną. Na przykład Księga Estery mówi o tym, jak Estera, piękna Żydówka z Babilonu, zostaje wybrana, wyłoniona jakby w konkursie piękności na żonę dla Kserksesa. Kserksesa tego chyba, który tam z Leonidasem się prał. Nie wiem zresztą. Ale chyba tak. czterysta siedemdziesiąt, tam czterysta, no w piątym wieku przed naszą erą to się dzieje. <clears throat> Estera, namawiana przez chyba swojego wujka, który miał na imię Mordechaj, zdaje się, albo jakoś tak, nie przyznaje się Kserksesowi, że jest Żydówką. Dochodzi w tym, tym czasie do prześladowań właśnie tych Żydów, którzy mieszkają w Babilonie. I Estera, nie podając się za Żydówkę, dopiero jakby z niespodzianki przy jakiejś tam kolacyjce oznajmia Kserksesowi, że jest Żydówką, że jej lud jest prześladowany przez eunucha jakiegoś tam. I Kserkses jest oburzony, pozwala Żydom się bronić. Żydzi chwytają za miecz, za broń, uderzają na prześladowców.